Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, witam Was w comiesięcznym filmiku, czyli w ulubieńcach miesiąca. I w tym miesiącu będą to kosmetyki i będą to rzeczy niekosmetyczne. Kosmetyków mam tylko trzy rzeczy Wam do pokazania. Nie chciałam Wam ponownie pokazywać tych samych kosmetyków. No nie chcę Was po prostu zanudzać, dlatego też w tym miesiącu postanowiłam nagrać Wam też część taką niekosmetyczną i takich ulubieńców zrobić ogólnych po prostu. I co? I jeśli chodzi o kosmetyki, to mam tylko trzy rzeczy do pokazania. Może w następnym miesiącu będą jakieś takie nowości i będzie więcej tych ulubieńców kosmetycznych. W każdym razie dzisiaj chcę Wam pokazać po pierwsze cień z Catrice, z tej serii taki Liquid Metal i on wygląda w ten sposób. Cień po prostu, który naprawdę może dać przepiękny kolor na naszych powiekach, może dać taki naprawdę trójwymiar, taki kolor, który opalizuje na przeróżne kolory, na złoto, na srebro, na taki brązowy, taki brudny brązowy kolor. Naprawdę można przepiękne rzeczy zrobić na oku właśnie przy pomocy tego cienia, dlatego że możemy uzyskać smoky eye, delikatne smoky eye, takie ciemniejsze, bardziej intensywne oraz taki bardzo delikatny dzienny makijaż. I tak naprawdę makijaż może nam zrobić tylko i wyłącznie ten cień, dlatego że możemy tutaj ze środka, jak widzicie, taką ciemniejszą cień nałożyć na całą taką ciemniejszą część. Możecie nałożyć na całą powiekę, a w kąciku właśnie, żeby rozświetlić, dać ten taki tutaj jaśniejszy pozostały cień, który został właśnie nieroztarty jeszcze tak naprawdę. I to jest dokładnie kolor w numerze 040. Także bardzo Wam serdecznie polecam. Z tej serii jest kilka kolorków do wyboru. Ja akurat wybrałam taki bardziej neutralny, właśnie taki bardziej w brązikach, coś co ja lubię, jak wiecie, bardzo, ale to bardzo. Dalej błyszczyk, który znalazłam przypadkowo w mojej torebce i to jest Lip Gloss by H&M. I to jest właśnie coś takiego, taki błyszczyk z takim aplikatorkiem w formie pędzelku, ale od razu mamy tutaj ten pędzelek w całym opakowaniu. I ja to dostałam tak naprawdę od chyba jednej z Was i tutaj był do dyspozycji taki różowy z drobinkami, taki naprawdę baby pink, taki bardzo różowy i taki fuksjowy. Wszystkie bardzo ładnie dają kolor, ale najbardziej urzekł mnie ten, to jest taki mroźny róż, który wygląda przepięknie. Dzisiaj mam coś innego, ale bardzo podobny efekt takiej tafli wodnej wręcz. Kurczę, jestem zakochana w tym efekcie i bardzo się cieszę, że znalazłam właśnie ten błyszczyk przypadkowo, bo naprawdę jest moim ulubieńcem od jakiegoś czasu i super, że sobie o nim przypomniałam. I zapach, który się nazywa Summer White Sunrise. Sunrise i tak wygląda. Jest to oczywiście Avon, taka fioletowa wersja, bo to jest tutaj z tej serii niebieska, chyba żółta i właśnie ta fioletowa. Niebieska na pewno, nie wiem co do tej żółtej. Dosyć intensywny, dosyć taki poważny nazwałabym, dlatego że Jakbym go wąchała na półce, bym go nie kupiła. Ja kupiłam akurat ten zapach w ciemno. Co mnie w nim urzekło, to to, że na moim ciele zmienia się w bardziej delikatny zapach i dodatkowo bardzo długo się utrzymuje. Naprawdę mega, mega, mega długo. Także jestem bardzo zadowolona z niego i zostało mi go niewiele. Na pewno kiedyś do niego wrócę za tą intensywność i za to, jak długo się utrzymuje. I mimo że jest taki bardzo intensywny w opakowaniu, to na ciele jest delikatniejszy i nie jest duszący, także jest super, a kosztował coś około 19 zł. I to tyle, kochani, jeśli chodzi o ulubieńców kosmetycznych. No i widzicie, jest tego niewiele. Jeszcze chciałam Wam pokazać błyszczyk z Bell w numerze 402 Fashion Color, ale no nie wiem, gdzie go położyłam. Kurczę, tyle się nim malowałam i gdzieś go po prostu posiałam. Nie mam w torebce, nie wiem gdzie, gdzieś uciekł. Gdzieś się schował, zapewne go znajdę tak jak ten z H&M-u za jakiś czas. No i dobra, przejdziemy do takich ulubieńców niekosmetycznych i po pierwsze pokażę Wam moje okulary, które na pewno widzieliście i wiecie, o które chcę Wam pokazać. Tak zwane awiatorki, które kupiłam sobie w sklepie chińskim za 15 zł. No i oczywiście napisałyście mi, że to pewnie bardziej szkodzi niż pomaga moim oczom. Ja powiem tak, noszę okulary, ale ja bardzo dużo, dużo w tym roku przynajmniej nie przebywam na słońcu, ale mimo wszystko jak gdzieś tam jadę autem, no to jakieś tam okulary zakładam. Te skradły moje serce, już Wam pokazuję, tylko je wytrę, żeby nie były upaprane. Te skradły moje serce, bo są turkusowe, są przepiękne i wydaje mi się, że bardzo mi pasują. Do tego właśnie ten kolor jest po prostu boski. One są w tym momencie już po przejściach. Niestety Alex leżał na łóżku, one też leżały, bo szykowałam akurat się do pracy i jego nogi spadły na te okulary. Złamały się w tym momencie i tu są właśnie klejone i są już delikatnie <clears throat> no nie są takie, jak były na samym początku, ale mimo wszystko nie ma tragedii. Uwielbiam je, kocham je i naprawdę nosiłam je praktycznie codziennie. Po prostu są świetne. Do takiego koka, wiecie, tutaj luźnego, do jakichś dresów, takie, wiecie, tworzą taki styl właśnie niechlujny troszeczkę, ja bym to tak nazwała, taki, wiecie, taki troszeczkę właśnie taki, może nie punkowy, bo źle to określę w tym momencie, ale chodzi mi taki bardziej o właśnie styl uliczny, takiej, kojarzą mi one się bardzo z taką młodzieżą, z taką wyluzowaną, totalnie wyluzowaną dziewczyną z dresami, z jakąś bokserką, torbą na ramię, taką, wiecie, bardziej spuszczoną, takie szersze dresy, właśnie taki luźny kok poszarpany i do tego takie okulary, taki bardziej właśnie uliczny styl. Strasznie one mi się podobają, oczywiście też mogą być w takiej bardziej eleganckiej stylizacji, co do na przykład kok, czy jakaś taka, tutaj jak widzicie, żakiet, jakaś taka żakiet, jakiś taki żakiet, ale bardziej właśnie widzę je w takim luźnym, ulicznym stylu. No niestety są po prostu w opłakanym stanie i no szkoda, kupię następną na pewno, bo niech tylko pojadą do miasta, bo po prostu je kocham, są świetne. No i drugą rzeczą z ciuchów i z dodatków to na pewno moja kamizelka, którą sobie sama zrobiłam z katany. Katanę na pewno dobrze znacie, bo też widzieliście na moim kanale. Dodałam tutaj właśnie coś ala takie ombre. Tu będzie bardziej widać. Po prostu zafarbowałam rękawki, wyszczępiłam, obcięłam, wyszczępiłam i też zafarbowałam acze wybielacze i tutaj też dół zrobiłam acze wybielacze, takie małe. Zrobiłam sobie też dziurki z tej strony, czy też z tej strony. Jeden z moich Kolegów, takich starszych właśnie klientów, można powiedzieć, w sklepie śmiał się, że ktoś do mnie chyba strzelał. W każdym razie uwielbiam tą katanę i ja naprawdę, ja ogólnie jestem kamizelkę, ja jestem fanką kamizelek, zresztą wiecie, ja po prostu do każdego stroju ubierałabym kamizelkę, już naprawdę czasami się powstrzymuję, bo no chodziłabym do znudzenia w jednej, czy tam, <laughs> wiecie, w dwóch na zmianę. Ta strasznie skrada moje serce, uwielbiam jeans, uwielbiam w ogóle kamizelki, taki delikatnie rockowy styl, podniesiony kołnierz, to jest po prostu coś właśnie w moim stylu, coś co uwielbiam. I tak jak mówię, chodziłabym codziennie. Do tego uwielbiam w tej właśnie kamizelce to, że ma tutaj kołnierz. U nas w sklepie bardzo często chodzi klimatyzacja i kiedy ja jestem za klimatyzacją i wieje mi tutaj właśnie po szyi, to ja się strasznie obawiam o moje węzły, które bardzo często puchną właśnie i taka kamizelka tutaj dodatkowo chroni, bo ja zawsze mam kołnierz podniesiony do góry. Jak mam włosy spięte, to wiecie, no to nieciekawie z tą klimatyzacją, a tutaj mam taką jeszcze dodatkową ochronę, także tutaj nie dość, że wyglądowo ona mi się strasznie podoba, to jeszcze jest taka praktyczna, jeśli chodzi o właśnie klimatyzację. I tyle, kochani, w temacie ciuchów i dodatków. Teraz jedzenie. I tak. A, poczekajcie, zaraz Wam coś przyniosę, bo zapomniałam. Dobra, jestem, chcę mówić o dżemach, a nie przyniosłam tych dżemów. Właśnie wspomniane przed chwilą dżemy, dżemy własnej roboty. Teraz oczywiście owoce, ogórki, <laughs> przeróżne warzywa, robimy konfitury, robimy jakieś właśnie takie zapasy na zimę. I my w tym roku z mamą, już kiedyś dawno, dawno, pamiętam jak byłam młodsza, to mama robiła dżemy, czy tam jakieś takie powidła i tak dalej, ale dawno, dawno i nieprawda. I w tym roku ponownie zaryzykowała i zrobiła dżemy, które są po prostu rewelacyjne. To jest po prostu sam miąższ truskawkowy i ona robiła to przy pomocy, to się nazywa dokładnie konfiturek z firmy Gelwe. I tam jakaś jest, nie wiem, 2 do 1. W każdym razie na kilogram owoców przypada jedno opakowanie tego właśnie konfitureksu z firmy Gelwe i pół kilo cukru, pół kilograma. My z mamą ryzykowałyśmy i robiłyśmy na 1,5 kilograma. Moja babcia nawet robiła na 2 kilogramy i ta sama oczywiście konfiturek z 1,5 kilograma cukru i fajnie to wychodziło. Oczywiście tutaj wasza indywidualna sprawa, czy lubicie bardziej słodzone, czy też mniej słodzone. One na kilogram wyszły za słodkie dla mnie nawet, także później robiliśmy z 1,5 kilograma. To jest po prostu sam miąższ, to są same owoce. Oczywiście gnieciecie te owoce do momentu takiego, jak chcecie. Moja mama bardziej to roztukła właśnie, żeby nie było dużych truskawek, żeby to był bardziej taki miąższ. Dżem jest rewelacyjny. Ja mam chyba z 8, moja mama też ma parę słoiczków. Bardziej takie naturalne, oczywiście ten konfiturek jest jakaś taka chemia, ale bardziej jest to naturalne niż mamy dostępne w sklepach, także bardzo serdecznie Wam polecam. Dlaczego Wam też to polecam, dlaczego to jest moim ulubieńcem? No dlatego, że smakuje, a po drugie jest po prostu tak mega szybkie i proste w wykonaniu, że szok. Tak jak Wam powiedziałam, No, liczmy 1,5 kg owoców, ten konfiturek z pół kilo cukru i oczywiście to wszystko tak naprawdę robicie na gazie w ciągu 15 minut, razem zagotowujecie, żeby zrobiła się piana, później mieszacie do tego momentu, żeby piana znikła, zalewacie do słoiczków, zakręcacie i macie gotowy dżem. To jest 15 minut roboty, a naprawdę coś może być fajnego. Mój Alex uwielbia dżemy, ja uwielbiam dżemy, właśnie bułka z dżemem, do tego mleko, no rewelacja. I właśnie bardzo się cieszę, że moja mama sobie o tym przypomniała i coś takiego zrobiła, także super. I drugą rzeczą, którą Wam polecę do jedzenia, coś takiego dla osób, które nie mają czasu na gotowanie obiadów, a lubią na przykład kluski, bo chodzi tutaj o kluski z firmy Anita. Ja Wam się postaram podlinkować i znaleźć to opakowanie, żebyście mogły zobaczyć, jak to wszystko wygląda, bo nie mam tutaj, żeby Wam pokazać, bo zużyłam, <laughs> zjadłam po prostu. Są to kluchy, po prostu kluski śląskie, które są pakowane po pół kilograma w takich kolorowych opakowaniach, bądź też 3 kg, taka duża paka przeźroczysta. Firma Anita. I to u mnie akurat kosztuje 26 zł za 3 kg i tam jest dokładnie 80 klusek. Tak, 80 klusek. I naprawdę powiem Wam szczerze, że kluski są super. Oczywiście to jest jakaś tam chemia, ale dla osób, które pracują na przykład do godziny 15, nie mają czasu na gotowanie obiadów, to będzie fajne wyjście. Oczywiście raz na jakiś tam czas zrobić sobie takie kluski, jakiś sosik szybciutko do tego, czy nawet jakiś boczek podsmażyć i zrobić kluski po prostu z tłuszczem, ze skwarkami. Rewelacyjna sprawa, kluski są mega, nie mają żadnych krupek, nie mają żadnych grudek, są po prostu jednolite, są takie gładkie, nie są gumowate, nie są jakieś twarde, są po prostu naprawdę świetne i bardzo Wam polecam, jeśli się śpieszycie, jeśli nie macie czasu na gotowanie obiadów, a chcielibyście zjeść coś takiego, można powiedzieć domowego, to naprawdę te kluski są jak domowe. Ja czasami robię gorsze, bo to wiadomo, ziemniaki są różne. Czasami jest tak, że jakieś właśnie są takie grudkowate i są później grudki, bo też się rozgotowują, a tutaj jest naprawdę wszystko spoko. I okej, kochani, to wszystko w ramach jedzenia. Nic lepszego już nie jadłam, co mogłabym Wam tu polecić. Dalej programy i firmy. I filmy. Po pierwsze program Pani Gadżet, który już leci naprawdę, naprawdę bardzo długo na kanale TVN Style, ale ja w ostatnim czasie bardzo intensywnie zaczęłam oglądać, dlatego że ja kiedyś miałam wrażenie, że Pani Gadżet pokazywała raczej drogie rzeczy, które po prostu nie były na moją kieszeń absolutnie i jakieś to były takie dziwne, bardziej jakieś takie do samochodu, jakieś takie jeździki, jakieś takie hulajnogi, wiecie, takie śmieszne, coś, czego w ogóle ja nie potrzebowałam, a może tak trafiłam na taki odcinek. W każdym razie ostatnio zaczęłam ją bardziej intensywnie oglądać. Pokazywała naprawdę świetne rzeczy do domu, które można rewelacyjnie wykorzystać. Do tego pokazywała też fajne rzeczy w jednym z odcinków na jakieś biwaki czy kempingi. No rewelacja, takie fajne rzeczy, czy jakieś takie rzeczy, gdzie można prać na przykład ubrania, jak jesteśmy, takie miski, które się zwija, tak naprawdę wyglądają tak, a później rozkładamy, wlewamy wodę i pierzemy. Jakieś naprawdę prysznice takie, wiecie, przenośne. No rewelacja, byłam po prostu zachwycona akurat tymi dwoma odcinkami i naprawdę oglądam teraz Bardzo, ale to bardzo intensywnie. Wam też polecam, bo można faktycznie znaleźć fajne rzeczy w fajnych cenach i dowiedzieć się czegoś nowego, bo ja na przykład nie wiedziałam, ona pokazywała w jednym z odcinków jakąś taką baterię, którą się zwijało, ona była w takim ruloniku, naprawdę w takim malutkim ruloniku, a to się okazało, że po rozłożeniu to była jakaś taka bateria słoneczna, pod którą później można było na przykład włączyć tableta czy telefon i ładować. Naprawdę super sprawa, także bardzo Wam polecam, nie będę się rozwodziła też na temat tego, jakie ona tam rzeczy pokazuje, bo pokazuje mnóstwo, ale spoko, naprawdę spoko sprawa i bardzo Wam polecam. Dalej program Sablewskiej Sposób na modę. Maja Sablewska, ja byłam do niej tak sceptycznie nastawiona, ani nie byłam jej fanką, ani nie byłam jakimś jej wrogiem, tak to nazwijmy, czy po prostu nie pałałam do niej jakąś tam na przykład nienawiścią, czy też tam miłością, no tak to określmy. W każdym razie byłam taka po prostu obojętna i sceptyczna do niej, ale po programie właśnie Sablewskiej Sposób na modę bardzo ją polubiłam. Naprawdę takie wzbudziła we mnie pozytywne emocje, pozytywne właśnie jakieś takie uczucia. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się ją ogląda, jest taka strasznie naturalna, nie jest sztuczna, nic nie udaje, bardzo zbliża się do swoich właśnie do uczestniczek programu, które po prostu przychodzą właśnie do niej z jakimiś tam problemami, z przeżyciami. Naprawdę niektóre historie są strasznie poruszające i naprawdę, naprawdę jestem bardzo zaskoczona pozytywnie nią samą i jej programem i oglądam jak tylko mogę każdy jej program. On chyba leci w poniedziałek i w czwartek o 21:40. Nie wiem jak teraz w czasie wakacji, ale tak leciał przynajmniej jeszcze w czerwcu. Naprawdę rewelacja. Bardzo Wam polecam, jeśli nie oglądałyście, obejrzyjcie. Bardzo naturalna, bardzo taka normalna, nie wywyższająca się, normalna taka Maja, która mogłaby być naszą po prostu koleżanką. Także bardzo Wam polecam. Jeśli chodzi o film, to film raczej oglądałam takie powtarzające się już milion razy, także Was nudzić nie będę. Ostatnim filmem, ale to już naprawdę oglądałam z 2-3 miesiące temu, jaki oglądałam i który po prostu zachwycił mnie strasznie. Jestem po prostu w dalszym ciągu pod mega, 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 mega wrażeniem. Halle Berry w filmie, ja mam nadzieję, że ja, bo ja to z pamięci Wam mówię, Call chyba się nazywał, Połączenie, ten film i no taki film akcji, taki film trzymający w napięciu jeszcze w życiu nie widziałam. Rewelacja. Tutaj jest w tym filmie ukazana głównie praca, nazwijmy to takiej jednostki właśnie, gdzie dzwonią ludzie z problemami. A to kot wszedł gdzieś tam na drzewo, jak to zrobić, jak go ściągnąć, z jakimiś takimi problemami, gdzieś tam jakimiś ktoś kogoś zaatakuje, no wiecie, takie 911, coś ala, coś takiego. No i do Halle Berry, bo ona jest główną bohaterką, dzwoni pewnego razu dziewczyna, która zamknęła się w domu i do której włamuje się jakiś tam człowiek. No i Halle Berry oczywiście daje jej tam różne instrukcje, jak ona ma tam co zrobić, żeby się ukryć pod łóżkiem i tak dalej, i tak dalej. I nagle Ona się właśnie chowa pod łóżkiem, ten złodziej, nie złodziej, to był po prostu porywacz. Wychodzi z domu, już po prostu ma, nie wiem, czy wyszedł z domu, czy po prostu wychodzi z domu i nagle połączenie się urywa i Halle Berry popełnia straszny błąd, bo wykręca numer, ponownie dzwoni, a niestety wiadomo, jak jest duży dom, to mają kilka telefonów i ta dziewczyna odbiera na górze, a na dole ten właśnie gościu się cofa i słyszy, że ona jest tam na górze i po prostu ją porywa, zabija, morduje po prostu w okropny sposób. Halle Berry nie może się po tym później otrząsnąć, nie może z tego wyjść i później właśnie okazuje się, że następna dziewczyna do niej dzwoni i później z czasem, z biegiem akcji okazuje się, że ten sam gościu porwał inną dziewczynę i no ach, to już Wam mówić Wam nie będę, ale jest rewelacyjny ten film, także bardzo Wam polecam. No i kochani, ostatnią rzeczą, którą Wam polecę, czytadło, tak nazwałam to, tą dziedzinę. Wyrwałam sobie <laughs> nawet z gazety, była to dokładnie gazeta Party, 9 czerwca 2014, numer 12 i w nawiasie 174. Wywiad z Dorotą Wellman. Nie wiem, czy znacie, ale myślę, że tak. Dzień dobry TVN, Miasto Kobiet. Ja ogólnie tą postać, tą osobę od dawna uwielbiam. Kocham ją za jej naturalność, kocham ją za jej podejście do siebie, do tego, jaki ma do siebie dystans, do tego, jaka jest dla innych ludzi. Nie znam jej osobiście, ale przez to, jak ją widzę w telewizji, po prostu ją kocham. Nie czytam wywiadów gwiazd, dlatego że jak ja czytam te wywiady i czytam <clears throat> pani i pan, czy jakaś tam pani, o swojej miłości, tak po prostu się wypowiadają, że aż się na wymioty po prostu zbiera. Następnie rodzina jest najważniejsza, związek jest najważniejszy, kariera na drugim miejscu, przede wszystkim rodzina. A ja później za 3 miesiące czytam, że ta para się rozwiodła albo w ogóle jest w separacji, to mi się wymiotować chce za przeproszeniem. Dlatego też daruję sobie, bo ja nie mogę czytać tych wszystkich wywiadów, które są tak przesłodzone, że naprawdę aż mnie zęby bolą. Naprawdę jest po prostu tragedia. Nie czytam w ogóle takich wywiadów, bo dla mnie są po prostu puste. Ale kiedy zobaczyłam ją w gazecie i przeczytałam, że jest z nią wywiad, to bez zastanowienia. I co? I <laughs> po pierwsze, od razu wstęp mi się strasznie spodobał, bo Dorota mówi tak: zgodzę się pod jednym warunkiem. To nie ma być rozmowa o dupie Maryni, <laughs> zastrzega stanowczo Dorota Wellman. Gdy dzwoni do niej z propozycją wywiadu do Party, także no rewelacja. Ona wie konkretnie, czego chce. Wywiad jest o polityce, wywiad jest o niej samej, wywiad jest o książkach, troszeczkę o imprezach, na które nie chodzi, bo no twierdzi co twierdzi, że no tutaj można wywnioskować <laughs> najprościej, że po prostu ją prezenty nie interesują. Ona właśnie jest taka Konkretna, wie czego chce, wie co myśli, jak ma kogoś skrytykować, to skrytykuje, jak ma coś powiedzieć, to powie, mówi o polityce naprawdę bardzo, bardzo ostre słowa i mówi to po prostu z pełną świadomością, czego ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. A jeszcze dodam, że ona i Prokop to jest po prostu para nie z tej ziemi. Uwielbiam ich i są rewelacyjni. Oni też występowali razem właśnie w Project Runway w jednym z odcinków i gdzieś tam w którymś, nie wiem czy to było w Dzień Dobry TVN później, czy gdzieś tam w którejś gazecie moja mama mi mówiła, że ekipa tak chwaliła pracę z nimi, że po prostu była taka śmiechawa, był taki żart, po prostu był taki śmiech podczas kręcenia odcinków właśnie z Dorotą Wellman i z Prokopem, że no jeszcze tak się nie śmiali w życiu. Także naprawdę są bardzo pozytywni, są konkretni, są szczerzy i jest super. Ja nawet nie wiedziałam, że ona zagrała w filmie o Wałęsie, a grała jedną z postaci, także naprawdę, naprawdę nie wiedziałam o tym, a się dowiedziałam, także super. Super wywiad, jeśli nie czytałyście, możecie gdzieś cofnąć się w czasie, znaleźć to, polecam. Jeśli lubicie ją, to naprawdę super, taki szczery, konkretny, bez właśnie owijania w bawełnę wywiad, który naprawdę czyta się jednym tchem i nie ma tam jakichś właśnie wywodów o rodzinie, o miłości, o wierności i tak dalej, tylko po prostu same konkrety. I dobra, kochani, to by było na tyle. Cali moi ulubieńcy. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało. Dajcie oczywiście znać. Będę bardzo serdecznie wdzięczna. Wypiszcie mi, co Wy takiego polubiłyście w tym miesiącu, a może też robiłyście jakieś konfitury ciekawe, jakiś inny przepis, a może coś fajnego czytałyście. Czekam na Wasze komentarze, jak zwykle i jak standardowo. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do usłyszenia, buziaki, hej!